Hejka wszystkim, z tej strony Tilde, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku ze Star Stable Gameplay. Wiecie co? Doszło do mnie, że muszę trochę bardziej zadbać o to konto. Muszę tu zdecydowanie częściej wchodzić, bo tak naprawdę wchodzę tutaj tylko nagrywać odcinki, przez co ani nie zmieniam outfitu, ani nic. Mam tutaj mega dużo Star Coins, bo kupię sobie konia raz na jakiś czas, ale wiecie, to jest raz na jakiś czas, a w ogóle nie komentując syfów w inwentarzu, który mam, bo to też w końcu trzeba posprzątać. Ja naprawdę tu mam wszystko. Ja nawet, no, zobaczcie, urodzinowy sweter, 13 urodziny, minęły 4 miesiące, a ja to dalej tu noszę. Ale dzisiaj będziemy kontynuować sobie zadanka, które zaczęliśmy w ostatnim odcinku. Oczywiście, jeżeli go nie oglądaliście, to zapraszam Was, odsyłam Was tam. Ale możecie też najpierw obejrzeć ten, a później tamten. Pamiętajcie również, że playlista filmów z tej serii znajduje się na playlistach na moim kanale, bo część właśnie z tych filmów jest na moim starym kanale, a część jest tutaj, tak więc warto sobie na tą playlistę zajrzeć, jeżeli chcecie obejrzeć wszystko. No i to w sumie na tyle chyba z tych informacji, a my będziemy kontynuować tutaj, już zapomniałam, jak my nazwaliśmy tego konia, Valiant, właśnie, Valiant, coś na V. Więc tak, może wbijemy poziom. Hejka Kristina, nic nie spałem w nocy, byłem niespokojny, bardzo niespokojny i cały czas myślałem o Baronowej i Butterfly. Ech, jestem gotowy, Kristina, ale nikt nie dzwonił w sprawie Valianta. Czy możesz pojechać do Srebrnej Polany i zapytać, czy ktoś coś widział albo słyszał? Dzięki. Mogę pojechać. No, prawdopodobne, że wbijemy poziom. W ogóle kupiłam stajenną przed chwilą, ale zorientowałam się też, że mam te śmieszne smakołyki. Ja z nich nigdy nie korzystałam, ale poprawiłam nastrój konia, więc dzisiaj tak nie zamulamy jak ostatnio, bo ostatnio bardzo zamulaliśmy. <laughs> Bardzo wolno jeździliśmy, masakra, ale no dobra, porozmawiajmy tutaj z jakimiś ludziami. Nie mam pojęcia, co to za koń, ale spróbuj porozmawiać ze Steve'em, on widział wiele koni. Tu z laptopem mam gadać? Nie mam pojęcia, co to za koń, ale spróbuj porozmawiać ze Steve'em. Ze Steve'em? No dobra, no to jedziemy do Steve'a. Aha, bo tam mam już nawet szary wykrzyknik. Dzięki, Gro, że mi tak bardzo podpowiadasz. No dobra, no to skoro chcą, żebyśmy gadali ze Steve'em, no to porozmawiajmy ze Steve'em. Aha, rozpoznaję tego konia. Wcale nie jest tak, że dużo koni wygląda tak samo. Hej przyjaciółko, ten koń tutaj, poznaję go, nie pamiętam jak miał na imię. Nie wiem, czy je miał jakieś, ale wiem, kto jest właścicielem. No to dawaj mi tą informację. Nie pamiętam, jak nazywał się właściciel konia. To było taki długi czas temu, ale nie jest to zbyt uroczy mężczyzna. Jeśli można się od niego trzymać z daleka, to należy to zrobić. Jak on wygląda? Daj mi chwilę pomyśleć. Ostatni raz, kiedy go spotkałem, to był potężnie zbudowany, miał brązowe wąsy, ale to było kilka lat temu. Ach, dziewczyno, nie należy szukać tego człowieka, on jest naprawdę niebezpieczny. Nie zdziwiłbym się, gdyby bił i torturował tego biednego konia. Gdzie jest teraz koń? Z Marleyem? Uff, jak dobrze. W takim układzie jest ten przestraszony koń ma okazję, żeby się uspokoić. Proponuję, aby upewnić się, że koń zostanie z Marleyem i nic złego więcej mu się nie przydarzy. Odpowiedz wszystko Marleyowi. Ten koń czuje się na tyle źle, że musi być ponownie wytrenowany. No dobra, ale co z Butterfly? Jakby oni mają Butterfly. Steve, pomyśl trochę, skoro to jest niebezpieczny człowiek. Nie będę wam spoilerować, bo ja już wiem, kto to. W sumie to zaspoilerowałam w ostatnim odcinku, no ależ trudno. No ale jeżeli jest to niebezpieczny człowiek, on ma Butterfly. Trzeba go ratować, jakby... No dobra, to jest prawdopodobnie jego koń Valiant, tak? Ja już nie pamiętam, czy to jest jakiś ukradziony, czy jego, ale skoro jest to jego koń, no to jakby... No dobra, super, że jest tutaj, ale koń baronowej jest tam. Koń wyścigowy, ważny koń. Dobra, czy Steve wie coś o Valiancie? Co o nim powiedział? Wyjdę z ciebie może, żeby nie stać tak głupio. <clears throat> Ups, biedactwo. Naprawdę to wszystko nie wygląda dobrze. Biedny Valiant, że na świecie są tacy ludzie. Fu. Nic dziwnego, że Valiant nie mógł skakać oraz że nie mógł ukończyć beczkowego wyścigu. Był on bardzo przestraszony. Zastanawiam się, czy w ogóle miał wcześniej treningi skoków. Możemy przynajmniej nie wysyłać Valianta z powrotem do tego człowieka. Ale nie wiem, czy będzie on tutaj dobrze ze mną... Się dobrze on tutaj ze mną czuł. Się on tutaj dobrze ze mną czuł. Dobra, <laughs> nieważne. Prawdopodobnie nie ze względu na wszystkich gości, którzy przyjeżdżają tu przez cały czas. Poproszę baronową, by wzięła go ona do swojego gospodarstwa. Mówiąc o baronowej, muszę porozmawiać z nią dzisiaj. Nadszedł czas, aby powiedzieć jej o Butterfly. Czy możesz iść ze mną, Christina? Proszę. Nie wiem, czy dam radę zrobić to sam. Dziękuję bardzo. Mam pewne towary, które muszę zabrać do winnicy, żeby zabrać je za jednym... Dobrze, żeby zabrać je za jednym razem, nie będę musiał jeździć tam później. Nie wiem, czy będę w stanie spojrzeć później baronowej w oczy po tym wszystkim, co się stało. Czy możesz mi pomóc załadować Valianta? Jestem zbyt nerwowy, aby zrobić to samemu. Dzięki. Gdzie mam go załadować? No to mam załadować konia, czy mam załadować jakby rzeczy? Co? Czy, aha, czy ja mam na niego? Nie wiem już, poczekajcie. Czy ja mam na niego to założyć? No, idź mi stąd. No co ja mam z nim zrobić? Koniu, no weź. Jakby, halo. Halo.
Halo? Tam pojawiła mi się łapka przed chwilą. Zaraz ją spróbujemy dorwać tą łapkę. Nie no, bo to już mi... O, dobra. Tak, załadowałam rzeczy na Valianta, no dobra. No dobra, to my pewnie drugie będziemy brać. No dalej. Wow, udało ci się załadować rzeczy na Valianta. To było takie trudne? Znaczy ja wiem, że te rzeczy, grawitacja nie istnieje w tej grze, ale jakby to było aż takie trudne. Bez żadnego problemu, jestem pod wrażeniem, zdecydowanie wykonałeś z nim dobrą robotę. No, zdecydowanie. Gdzie są te dni? Te dni, kiedy jeździłem do winnicy. Ech, naprawdę nie chcę tego robić, ale wiem, że muszę. Muszę wytłumaczyć wszystko baronowej. Nie można tego dłużej odkładać. Dziękuję, że ze mną pojedziesz. Czy weźmiesz ostatnią paczkę na grzbiet swojego konia? Dzięki. Dostarczymy wszystko do Carneya. Pojadę już teraz i zobaczymy się w winnicy. Spoczko, spoczko wezmę drugą. Aha, ten koń jedzie sam. To jest hit, nie? Ten koń przed chwilą nie mógł sam przeskoczyć przez przeszkody. Uciekł z toru. Ale Marley stwierdził, że świetnym pomysłem będzie to, żeby ten koń sam pojechał do winnicy. Nie mam zamiaru na niego czekać, bo raczej nie muszę z nim jechać. Mogę pojechać raczej sama. Ale no to jest dla mnie po prostu hit. Niektóre rzeczy w tej grze po prostu mnie rozwalają, no ale to jest naprawdę bardzo blisko, to jest obok siebie dosłownie. Ja kiedyś myślałam, że to jest taki daleki dystans, a to jest dosłownie tuż, tuż obok siebie, no naprawdę, no nie? Dobra, no brawo, uderzyłam w płot. Jest ten koń, nie wiem, dobra. A, ale chyba i tak musimy na niego czekać. A nie, nie musimy, on się tu przeteleportował, no dobra, ale to lepiej niż jakbyśmy mieli na niego czekać. Cóż, Marley przyjechał tutaj z tobą. Myślałem, że nie będzie miał odwagi się tutaj pojawić, nie po tym, jak zgubił konia baronowej. Ja i Marley musimy porozmawiać chwilę w spokoju. Nawiasem mówiąc, pan Anwir jest tutaj teraz. Wiesz, ten, który pomógł mi z transportem Butterfly. Przed tym, zanim Marley go zgubił. To jego samochód, ten fioletowy. Możesz być zainteresowana rozmową z nim. Skorzystaj teraz z okazji, aby przekonać się, że jest on uczciwym człowiekiem. Możesz sprawdzić, czy siedzi on w samochodzie. W przeciwnym razie poczekaj, aż wróci. Tak, pan Anwir zdecydowanie jest uczciwym człowiekiem. Na pewno, na pewno. Wszyscy dobrze o tym wiemy, no przecież. Fioletowy samochód brum brum. No. Zaraz, to jest dziwne. Wydaje się, że nikogo nie ma w samochodzie, a ty zdecydowałaś się popatrzeć przez uchylone okno. W którym miejscu tu jest uchylone okno? Ale co tam było? Widziałaś puszki z farby, jakieś papiery dotyczące konia? Konia, który mógł być Butterfly? Jeśli otworzysz drzwi, być może uda ci się zabrać to, co jest w środku, ale uciekaj, gdy usłyszysz kroki. Jest i on ma być dobrze zbudowany, to ten Karl jest lepiej zbudowany. Anwir jest chudy.
Kim jest ta młoda osóbka, która podkrada się do mojego samochodu? Aha, mówisz, że nic nie podglądasz. Dobrze, zgadza się. Ja i mój kolega Karl przewoziliśmy stąd konia na farmę Marleya. Co mówisz? Podejrzewasz, że koń został zastąpiony? Kto mógł zrobić coś takiego? Sądzę, że po prostu Marley pomylił konia z jakimś innym. Według jego brata jest bardzo roztargniony i ledwo znajduje czubek własnego nosa. Haha, nadmierny opis. Wiem, ale Carney tak go opisał. Przykro mi, że nie mogę ci pomóc. Mam nadzieję, że wkrótce znajdziesz konia. Teraz musimy kontynuować pracę. Mamy wiele do zrobienia, zanim nasza łódź przypłynie dzisiaj. Ja i Karl jesteśmy w podróży. Zwykle rozbijamy obóz nad wodą. Bardzo miły i pomocny. Obóz jest miły i pomocny? Okej. Łatwo wtedy dostać się wszędzie. Znacznie łatwiej podróżować drogą morską niż lądową, przynajmniej jeśli chodzi o mnie. A tobie życzę powodzenia. Wiem, że to nie pomoże, ale weź kilka mandarynek. To już jest po świętach, Anwir, już jest po świętach. Jest styczeń. Karl kupił je, choć wyraźnie poprosiłem o pomarańcze. Mam na myśli, że często zapominam o niektórych rzeczach. <laughs> Haha. Okej, czyli dostanę od niego mandarynki, które są pomarańczami prawdopodobnie. Proszę bardzo i powodzenia z koniem. Czy to są pomarańcze? Tak. Dostałam pomarańcze, które podobno są mandarynkami, bo nie są pomarańczami. On ich nie chce, bo to są mandarynki, a nie pomarańcze, które są pomarańczami. Okej. Jesteś tam jeszcze? Przykro mi, że koń zniknął, ale ja nic o tym nie wiem, mówiłem ci. Zamiast stać tutaj jak słup soli, należy sprawdzić naszego kolegę Marleya. Wygląda na to, że dostaje tam niezłą burę. Ja i Karl mamy dość do zrobienia. Oni uciekną, nie? Coś mi się teraz kojarzy, że będziemy musieli za nimi biec. Jezu, ile tu jest tych bramek takich do otwierania teraz po odnowieniu winnicy. Masakra. Ech, Carney jest na mnie wściekły, a Valiant zaczął się znów dziwnie zachowywać. Nie wiem, co mogło pójść nie tak. Być może nie podoba mu się ten fioletowy samochód. O, dodano do dziennika pan Anwir. Spoko. Co się dzieje z Valiantem? Znów jest niespokojny i zdenerwowany, jak poprzednio. A ja tylko przywitałem się z tym Karlem. Czy on, czego on się tam nazywa, pomagał panu Anwirowi z przewiezieniem Valianta. Co mówisz? Myślisz, że Karl jest właścicielem Valianta? Tak, wygląda trochę jak go opisał go Steve. Aha, to on mówił o Karlu. Dobra, no to ten Karl jest faktycznie lepiej zbudowany niż Anwir. O, nie wiem, czy dobrze powiedziałam, nieważne. Spokojnie, Valiant, ci. Czarna farba w samochodzie i papiery, które pasowały do opisu Butterfly. W ogóle w którymś momencie wcześniej była literówka i był Butterfly przez jedno T. Oj, nie jest dobrze, ale nie mamy żadnego dowodu. Spokojnie, Valiant. Och nie, ucieka cały czas. Co? Valiant, wróć. Ach nie, nie uciekaj. Wcale nie jest tak, że stoi tutaj. Co on chce? Myślisz, że chce nam coś pokazać? Podążaj za Valiantem, Christina. Ja postaram się w tym czasie odwrócić uwagę Karla i pana Anwira na jakiś czas. Pośpiesz się. Jakie to było drewniane.
To było takie... Przypominam, że ten koń przed chwilą uciekł i może uciec również w tym momencie i on jakby nie był trenowany, więc jakby no w każdej chwili może sobie uciec, ale no dobra, niech tak będzie. Podążajmy za nim. No możesz trochę przyspieszyć, nie będziemy zamulać, bo ja nie po to wykorzystywałam smaczki specjalne, żeby mieć szczęśliwą buźkę. Nie mam buziek, wiem. Żeby teraz zamulać z tobą, Valiant. Więc raczej polecam ci przyspieszyć, bo się na ciebie zdenerwuję. No to będzie gdzieś tam, my tam gdzieś pojedziemy, nie? Tak mi się też kojarzy, że to tam gdzieś, w sensie nie tam w góry, tylko tam na dół, tam gdzieś. Tak mi się kojarzy, że to właśnie tutaj gdzieś będzie. Ale oni wyjechali tym autem, czy jakby jak to wygląda? Oni, no bo oni mówili coś, że pojechali, ale nie wiem, nie spojrzałam, czy to auto dalej tam stoi, czy nie. Ale prawdopodobnie nie. Ale tutaj też nie ma śladu po tym aucie, chociaż możliwe, że po prostu za chwilę się pojawi. No Valiant dalej, gdzie ty biegniesz? Patrzcie, on jest tak wolniejszy, a tak jest szybszy i ja nie mogę dobrać do niego chodu tak, żeby jakby wiecie, być z nim na równi, bo on tak jakoś mega wolno biegnie. Aha, tu jest specjalnie... Nie, to tego nie pamiętam. Tego absolutnie nie pamiętam, żeby tak było, że to jest tak, tu jest zagroda zbudowana i namiot, tego nie wiem, czy to było, albo nie pamiętam tego. Valiant zatrzymuje się nagle, wydaje się, że chce pokazać ci konkretne miejsce. Co? <gasps> Nowy poziom! Nowy poziom! Nie zauważyłam! Nie zwróciłam uwagi, skupiłam się na osiągnięciu i nagle usłyszałam muzykę. Wow, mamy 13 poziom! Nie zwróciłam uwagi na to, wow! No w końcu, ej, dobra. Musimy ruszyć trochę z tymi poziomami, ale już jest w sumie całkiem, całkiem git. Valiant zaprowadził cię do obozowiska, być może pana Anvira albo Karla. Pamiętasz, że pan Anvir mówił, że rozbili oni obóz w pobliżu wody. Rozejrzyj się wokoło. Być może uda ci się znaleźć coś, co pomoże w udowodnieniu, że pan Anvir i Karl ukradli Butterfly. Być może porozmawiajmy z koniem, bo konie mówią, nie? Koń na pewno nam powie. On ma te ciapki? Nie ma! To jest oszustwo! Tamten też nie ma, one są identyczne. Ten nie ma ciapek. Koń przed tobą wydaje się znajomy, ale ty nie widziałaś nigdy tego konia. Kolor się zgadza, czarne plamy na grzbiecie. Nie ma czarnych plam! Nie ma! Czy to może być nasz Butterfly? Czujesz, że jego tylna noga jest słabsza. O, na pewno musi być zgubiony Butterfly. Butterfly podąża za Valiantem i wygląda na to, że spotkali się pierwszy raz. Są najlepszymi kumplami. Butterfly podąży za Valiantem, który zaprowadzi go do farmy Marleya. Nie musisz się więcej martwić o te konie. Znalazłeś wystarczająco dużo dowodów, aby połączyć kradzież Butterfly z panem Anvirem i Karlem. Pojedź i ostrzeż Marleya oraz Carneya, którzy są na górze winnicy, inaczej Anvir i Karl uciekną.
Wiecie co, zanim to ja chcę zrobić zdjęcie tego obozowiska, żeby mieć do miniaturki. <laughs> Sorki, sorki. Ale chcę szybkie zdjęcie zrobić. Dobra, wracamy do tego szybko. Let's go. Pojedź ostrożnie i ostrzeż Carleya oraz Marleya, którzy znajdują się w winnicy. Aha, myślałam, że to będzie jakiś wyścig czy coś, dlatego kliknęłam nie. Ale no dobra, jednak nie było żadnego wyścigu, więc po prostu tam wróćmy i ostrzeżmy ich, że tam ci zaraz uciekną. W ogóle ja wiem, że jest cały czas na przykład zima, ale te drzewa wyglądają jeszcze okej, ale na przykład tamte są moim zdaniem źle bardzo zrobione. I jakoś tak, nie wiem, nie podoba mi się strasznie ten śnieg, więc po prostu wyłączam to. Nie wiem też w sumie za bardzo, znaczy widzę różnicę, ale nie wiem w sumie za bardzo, o co z tym chodzi. Czy to jest taka dodatkowa jakaś chyba taki efekt dodatkowy śniegu właśnie. Co się stało? Gdzie jest Valiant? Co? Znalazłaś Butterfly? Musisz wiedzieć wszystko, powiedzieć wszystko Carneyowi. Nie uważam, że będzie mnie słuchał, ale on stoi obok nas, jakby... Stoicie metr od siebie. Co? Mówisz, że pan Anvil i Karl porwali Butterfly? Złodzieje, grr, mój brat w ogóle nie był winny. Niech tylko dopadnę ich w swoje ręce. Gdzie oni teraz są? Już na pewno w drodze. Tutaj, są w samochodzie. Pośpiesz się, musimy ich zatrzymać. Gdzie? Samochód. Gdzie? Gdzie? Czekajcie. Ja się jestem przerażona, ja ich zgubię, nie? Na stówę. Dobra, tu jest samochód. Jest samochód, biegniemy. No przecież uderzyłam w ten samochód. Dlaczego ten samochód jest mniejszy niż mój koń? No przecież... O, no dobra, tutaj widzę, że jakieś drifty ostre lecą. Ale no dobra. Dobra, zaraz ich dogonimy. Już to zrobiliśmy. LIN 6174, taka rejestracja. Uciekli. No nie uciekli, przecież byłaś z nimi. Aha, bo tutaj koń musi wkroczyć. Rozumiem, rozumiem. Zdjęcia, screeny, screeny. Żeby mieć na miniaturkę auto. A wiadomo, o, rozbili się o drzewo, które stoi obok. Prawdopodobnie właśnie tak było, no ale dobra. Jezu, ale ja się czepiam dzisiaj. Znaczy ja się często czepiam, ale przeskoczymy sobie Valianta. Oj, trochę ci się dymi. Co do diabła robisz, dziecko? Widzisz, co się przez ciebie stało z moim samochodem? Pożałujesz wejścia mi w drogę. Koń, którego zamieniliśmy z motylkiem, jest żałosny, boi się wszystkiego i nie nadaje się najwyżej, i nadaje się najwyżej do fabryki kleju. Karl, zajmij się tym szkodnikiem i końmi. O, tak, Karl.
Tyle mogę powiedzieć. Kurde, Valiant. Ale akcja. A, zabierz ode mnie tego okropnego konia. Pomocy! Panie Anwir, gdzie jesteś? Wybacz, wybacz, proszę zabierz ode mnie tego szalonego konia. Ja nienawidzę koni, są zdradliwe i nieprzewidywalne. Jeśli go nie zabierzesz ode mnie, zabije mnie. A, pociąga nosem. Proszę, wybacz, wybacz. On zamierza mnie zjeść całego. Jeśli go nie zabierzesz tego potwora. To znowu coś źle ze składnią. Pociąga nosem. Dobra, spokojmy Valianta. Chociaż on stoi też metr od ciebie. Jak to działa? No dobra. No i znowu nie mogę tej łapki, nie? Nienawidzę tego. Dobra. Nie to, nie wierzę, nie? O, udało się. Udało ci się uspokoić Valianta. Wygląda na to, że nie jest zadowolony, widząc swojego starego właściciela. Valiant gapi się na swojego starego właściciela, Karla. Na początku czuł przed nim strach, a teraz robi wszystko, aby cię ochronić. Nie wiemy, w którą stronę uciekł pan Anwir, ale Karl nie ma szans na ucieczkę. Valiant wyczuł go jak pies myśliwski. Nagle słyszysz za sobą krzyki Marleya i Carneya. O, przyszli, przeteleportowali się. Są i oni. Są i oni. Wyglądają identycznie. No. <clears throat> Dobra. Krystyna, jechaliśmy za tobą tak szybko, jak się dało. Co się stało? Jesteś ranna, Krystyna? Policja powinna pojawić się lada moment. Na pewno nic ci nie zrobili. Uff, co za szczęście. Wiem, że ktoś może złapać dwóch złoczyńców. To możesz być tylko ty i Valiant. Jaki był odważny. Naprawdę go zainspirowałaś, Krystyna. Ty i Valiant jesteście najlepszymi przyjaciółmi. Jej Carney zajmiemy się tym tutaj. Czy pojedziesz z powrotem do Baronowej i opowiesz jej, co się stało? Będzie niesamowicie szczęśliwa, kiedy usłyszy, że znalazłaś Butterfly i zatrzymałaś złoczyńców. Dziękuję za twoją pomoc, Krystyna. Jestem ci bardzo wdzięczny. Okej, no to powiemy zaraz, powiadomimy. Ej, tu jechało to auto. Co jest? Widzieliście to? No dobra, nieważne. Wracamy do Baronowej, żeby jej powiedzieć, że wszystko jest ekstra i super. <clears throat> Krystyna, czy wszystko z tobą w porządku? Carney i Marley zniknęli przed chwilą z prędkością światła. Z tego, co zrozumiałam, udało ci się dopaść przestępców. <clears throat> Udało ci się złapać złoczyńców, Krystyna. Cudownie. Kiedy zrozumiałam, co się stało, skontaktowałam się z policją. W międzyczasie Carney i Marley pojechali za tobą. Uch. Kto by pomyślał, że mam na swojej posiadłości złodziei. Rozmawiałam też z Marleyem przez telefon. Powiedział, że policja aresztowała Karla, ale ten okropny pan Anwir przepadł bez śladu. Pan Anwir i Karl chcieli wykorzystać Butterfly w wyścigach. Nie do końca rozumiem to wszystko. Musieli w takim układzie współpracować z jakimś jeźdźcem, prawda? Nie mówimy o nich więcej. Marley powiedział też o Valiancie i postanowiliśmy, że pozostanie on na moich włościach. Myślę, że zaprzyjaźnił się z Butterfly. Wszystkie podziękowania należą się tobie, Christina, za to, że uratowałaś Butterfly i za to, co zrobiłaś dla Valianta. O wow, dostaniemy coś. Nie pamiętam tego, no ale dobra.
Więzień wolność, wielkie podziękowania. Jako podziękowanie za całą pomoc przygotowałam dla Ciebie sukienkę. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Jeszcze raz wielkie dzięki. Aha. No dobra, to wywalimy to. Ja muszę tu zdecydowanie zrobić porządek. To już wszystko? Tak, dobra, bo to już jest inne zadanie. Dobra, no to co? Powoli będziemy kończyć. Skończyliśmy ten wątek, więc liczę na to, że może odblokowało to jakieś inne zadania, którymi będziemy się zajmować później, w następnych odcinkach. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Oczywiście, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I przypominam o tym, że playlista znajduje się na moim kanale ze wszystkimi filmami, włącznie tymi, które znajdują się na moim starym kanale. Tak więc co, ja już się z Wami żegnam i my widzimy się w kolejnych odcinkach z tej oraz innych serii i innych filmach, które nie należą do żadnych serii. Tak więc co, do zobaczenia, trzymajcie się, do następnego i pa pa!